Witam Państwa serdecznie. Myślę, że dzisiejsze nagranie będzie dla Was bardzo ciekawe, bo będziemy mówili o substancji, za odkrycie której trzech naukowców otrzymało Nagrodę Nobla. A to dlatego, że jest to niesamowicie istotna substancja dla naszego organizmu. Sprawia, że cały nasz organizm, wszystkie komórki są odpowiednio dotlenione. Dba o nasze ciało, a szczególnie o układ krążenia. Zapobiega powstawaniu zawałów i wylewów. Dba o to, żeby nasze naczynia krwionośne były zdrowe, żeby nie pękały, żeby nie były kruche, żeby krew nie była za gęsta, a też pomaga zwalczać stany zapalne w całym organizmie, w śluzówkach, szczególnie na śluzówkach jamy ustnej. Pomaga przy paradentozie. Zobaczcie, to jest tylko część właściwości tej substancji i o niej dzisiaj porozmawiamy. Także zapraszam do oglądania i pamiętajcie o subskrypcji kanału. Tym niesamowitym związkiem jest tlenek azotu. To jest mała cząsteczka gazu, który jest produkowany w naszym organizmie, w naszych komórkach, w wielu tkankach. Natomiast największym źródłem, gdzie najwięcej tego związku się produkuje, to są nasze naczynia krwionośne, po pierwsze, jakby śródbłonek, ta wewnętrzna ścianka, która wyściela naczynia krwionośne i tam produkuje się, by naczynia chronić. I drugie miejsce, gdzie bardzo dużo tego związku się produkuje, to są zatoki przynosowe. To właśnie dlatego osoby, które mają ciągle zatkany nos, stany zapalne, zapalenie zatok i nie oddychają przez nos, tylko wdychają powietrze przez usta, bardzo często doświadczają bólu głowy, takiego szybkiego męczenia się, braku koncentracji. Bardzo często same nawet mówią, że brakuje mi tlenu. I może akurat nie tlenu brakuje, bo tlen wdycha człowiek normalnie przez usta, ale właśnie w momencie, kiedy wdychamy przez nos, to tlen jest wzbogacony w tlenek azotu i wtedy wszystkie naczynia krwionośne bardzo dobrze funkcjonują, rozkurczają się, jeżeli występowały jakieś skurcze, rozszerzają się i dociera krew z tlenem do każdej komórki naszego organizmu. I dlatego właśnie powinniśmy zadbać o właściwe oddychanie. To jest jeden tylko z elementów, o którym będziemy dzisiaj mówić, natomiast to jest bardzo ważne. Jeżeli nauczymy się oddychać w sposób właściwy, wdychając powietrze przez nos, no to zupełnie inaczej będzie się czuł nasz organizm. I ogólnie wszystkie te techniki oddechowe, one bardzo często polecane, nie tylko w sytuacjach, kiedy chcemy się zrelaksować, chociaż to jest bardzo ważne. Natomiast też, żeby dobrze się czuć i żeby odmładzać nasz organizm. O takich technikach różnych, jak nauczyć się właściwie oddychać, ja mówiłam na jednej z konferencji i całe nagranie około godziny jest na moim kanale. Jeżeli nie widzieliście tego wideo, zapraszam, jest tam bardzo dużo cennych wskazówek.
Natomiast to jest tylko jeden element, tak jak mówię. Musimy wiedzieć, dlaczego nagle nasz organizm przestaje odpowiednią ilość tlenku azotu produkować. Co się nagle dzieje? Co przeszkadza? Bo te czynniki szkodzące trzeba wyeliminować. Jednym z takich czynników jest utleniony cholesterol. Utleniony cholesterol to nie ten cholesterol, który spożywamy, bo zjedliśmy na przykład masło albo nawet jakieś tłuste mięso. Tylko utleniony cholesterol to jest tłuszcz smażony. Ten, który niestety poddany bardzo mocnej termicznej obróbce. Smażone mięso, wędzone albo oleje rafinowane, produkty, gdzie jest tłuszcze trans zawarte, te wszystkie przetworzone sklepowe. Lub jeżeli my nawet spożywamy tłuszcze tak zwane dobre, potrzebne dla naszego organizmu, a dodatkowo spożywamy cukier, to cukier nam utleni cholesterol. I ten cholesterol będzie uszkadzał właśnie śródbłonek naczyń krwionośnych i tam będzie powstawała miażdżyca, a dodatkowo ten śródbłonek, jak będzie uszkodzony, to tam tlenek azotu, który ma nas chronić, nie będzie produkowany. To jest jedna przyczyna. Druga przyczyna to jest nadmiar wolnych rodników, które i z pożywienia właśnie z tych tłuszczu, takich tłuszczy trans powstaje, ale też przede wszystkim ze stresu. Wiecie, że stres po prostu uruchamia taką lawinę tych wolnych rodników, a one niszczą cały organizm i one zaburzają bardzo mocno tą funkcję produkcji tlenku azotu. Co tu możemy zrobić? Tu na ratunek nam przychodzą zioła. Oprócz tego, że są techniki takie wyciszające, relaksacyjne, między innymi właściwe techniki oddechowe, to jeszcze zioła o nazwie adaptogeny. Do adaptogenów zaliczamy ashwagandę, różaniec górski, żeńszeń, kordyceps, grzyb reishi, świętą bazylię i tak dalej. I widzicie Państwo, te czynniki negatywne, one są, ale można z nimi sobie poradzić. I jeżeli wyeliminujemy te szkodliwe czynniki, to my możemy chronić nie tylko układ sercowo-naczyniowy, bo przecież tlenek azotu jest potrzebny też dla pracy układu nerwowego. On pomaga w przepływie impulsów między komórkami nerwowymi, a to znaczy będzie pozytywnie wpływać i na naszą pamięć, i na koncentrację, i na jakość snu. Dodatkowo też wspomaga produkcję hormonów, hormonów przysadki, hormonów tarczycy, hormonów płciowych dla mężczyzn. To jest bardzo ważne ze względu na to, że niedobór tlenku azotu w organizmie powoduje też problemy z potencją.
Natomiast my musimy zrozumieć też, jak nam wspomóc tą produkcję, oprócz tego, że ograniczamy czynniki niekorzystne, co jeszcze możemy zrobić, co dodać do naszej diety, bo to z dietą my możemy dostarczać substancje, z których nam organizm będzie tlenek azotu produkować. I jedną z takich substancji jest aminokwas o nazwie L-arginina. To jest aminokwas, który bez problemu z pożywieniem dostarczamy. I dlatego nie zawsze ta suplementacja jest wskazana. Zobaczcie. L-arginina zawarta jest w mięsie, w rybie, w owocach morza, w strączkowych, w nasionach dyni, w pestkach słonecznika, w orzechach. No wystarczy po prostu to spożywać, tylko że spożywać regularnie. Chociaż problem występuje wtedy, kiedy człowiek ma problemy z układem trawiennym i z wchłanianiem. Jeżeli nawet problemy są z, z naszym żołądkiem, na przykład obniżona kwasowość żołądka, no to już białko się nie trawi tak, jak powinno. I tu już mogą pojawiać się problemy z dostarczaniem odpowiednich aminokwasów. Natomiast są szczególne grupy ludzi, którzy jednak, no oprócz tego, że mają mieć te posiłki zróżnicowane i dostarczać te aminokwasy, powinny rozważyć suplementację. To są osoby, które trenują bardzo intensywnie, no bo wiadomo, że ulegają zniszczeniu komórki mięśniowe i później mięśnie zaczynają się odbudowywać, a do tego potrzebują aminokwasów. I tak samo osoby, które są po urazach, po zabiegach operacyjnych, na przykład po oparzeniu też, kiedy zniszczone zostały, uszkodzone komórki ciała, organizm chce to nabudować, z czego buduje? Z aminokwasów. Wykorzystuje to jako budulec do naprawy i wtedy może zabraknąć aminokwasów do produkcji tlenku azotu. Wtedy suplementujemy. Też zwrócić uwagę powinny osoby w wieku starszym. Moja mama jest w starszym wieku, dlatego wiem, jak to bywa, że mięsko to nie za bardzo, bo mi już się nie chce, orzechy nie pogryzę, bo jak to na takie zęby moje, to już nie, strączkowe nie chcę, bo po nich bywa wzdęcie. No i sam człowiek siebie wtedy ogranicza. W tych sytuacjach też wskazana jest suplementacja i niekoniecznie tylko L-arginina, bo może być tylko ten jakby składnik w suplemencie, ale bardzo często osobom starszym poleca się kompleks aminokwasów, takie odżywki białkowe, bo są odżywki białkowe i dla seniorów, i są dla sportowców, w zależności od tego, kto jakie ma potrzeby, bo bez odpowiednich aminokwasów organizm nie wybuduje żadnej komórki.
Inne aminokwasy dla kości, jeszcze inne dla skóry i tak dalej. Ale to o tym w innym nagraniu z Państwem porozmawiamy. Natomiast oprócz białka, które powinniśmy dostarczać, jest jeszcze inna droga produkcji, tak zwana alternatywna droga, alternatywny sposób produkcji tlenku azotu w naszym organizmie. O całym mechanizmie, na czym on polega, jak oni się różnią, te mechanizmy produkcji, nie będziemy się skupiać, to jest nieistotne. Warto tylko wiedzieć, że ten inny sposób produkcji tlenku azotu nawet jest szybszy. A następuje wtedy, kiedy my dostarczamy organizmowi warzywa zawierające azotany. I z tych azotanów przekształca się i tworzy nam tlenek azotu w pewnym już etapie, oczywiście przekształcania. Natomiast jakie są to warzywa? A też mogą być, raczej tak, powinny gościć na naszym stole codziennie, regularnie. Jeżeli chodzi o takie źródło azotanów, gdzie ich jest najwięcej, to są buraki i rukola. Produkty, w których troszeczkę mniej, ale też bardzo dużo, to jest koper i rzodkiew. I troszeczkę mniejsza ilość, ale też wystarczająca, jest w sałacie masłowej i w kapuście pekińskiej. Natomiast trzeba spełnić jeszcze kilka ważnych warunków. Po pierwsze, te warzywa powinny być surowe. Po drugie, mają być maksymalnie świeże. Im dłużej są przechowywane, tym bardziej maleje zawartość azotanów. Dodatkowo jednocześnie trzeba dostarczać witaminę C. I y, tu zobaczcie, z jednej strony nie trudno jest dostarczać te warzywa w naszym jadłospisie codziennie, regularnie, ale na co powinniśmy zwrócić uwagę? Właśnie wtedy, kiedy wiemy, że jest zaburzony proces trawienia, ktoś ma problemy z układem pokarmowym, że nie wchłaniają się odpowiednio składniki, składniki, albo człowiek, który nie może spożywać dużych ilości warzyw właśnie z powodu różnych dolegliwości. Lub w sytuacjach, kiedy wiemy, że warzywa nasze nie były zerwane wczoraj na grządce, leżały na przykład, jeżeli to jest zima lub wiosna, kilka miesięcy gdzieś tam były przechowywane, no to ileż trzeba zjeść tych warzyw, żeby dostarczyć składników aktywnych w odpowiednich ilościach, szczególnie przy dużych niedoborach, no to wtedy w grę wchodzą soki. Soki z warzyw tym są dobre, że nie spożywamy dużej ilości warzyw, które organizm musi strawić, musi się napracować. No musi być trochę obciążony ten układ pokarmowy, ale jest to koncentracja wielu składników aktywnych, nie tylko azotanów, bo przecież warzywa to jest skarbnica. I zobaczcie, teraz Wam pokażę, jak przygotować bardzo prosto sok, który będzie wspomagał nasz organizm, który będzie nasz organizm dotleniał i będzie Chronił i układ sercowo-naczyniowy, i układ nerwowy, i układ hormonalny. To, o czym mówiliśmy. I między innymi będzie bardzo pozytywnie wpływał na nasz układ odpornościowy. I zobaczcie, co nam będzie potrzebne dziś. Będą nam potrzebne oczywiście surowe buraki. Burak, wiadomo, jest warzywem no, bardzo bogatym w różne substancje, na przykład przeciwutleniacze, niedobór których prowadzi do obniżenia produkcji tlenku azotu w naczyniach. Żelazo, kwas foliowy, mangan, potas i betaina. Betaina wspiera zdrowie naczyń krwionośnych, pomaga regulować ciśnienie krwi, obniża homocysteinę, a ta jest ryzykiem powstawania różnych chorób serca. Drugim naszym składnikiem jest rukola. To jest źródło witamin ważnych dla naszych naczyń krwionośnych. Są to też antyoksydanty, glukozynolany, które są związkami przeciwnowotworowymi. Sałata masłowa. Ja wiem, że dla wielu osób to może być zaskoczeniem. Co robimy sok z sałaty masłowej? Owszem, jak każde zielone warzywo liściaste zawiera ogromne ilości witaminy z grupy B, a to jest profilaktyka wysokiego poziomu homocysteiny. Dodatkowo zawiera kwas foliowy, potas, przeciwutleniacze, witaminę A. Kapusta pekińska też źródło witamin, a dodatkowo przeciwutleniaczy i sulforafanu, związku przeciwnowotworowego. I teraz zobaczcie Państwo, jak mało pulpy jest po zrobieniu takiego soku, bo te warzywa są bardzo soczyste i właśnie w tym soku rozpuszczone wszystkie składniki biologicznie aktywne, wspierające nasz organizm. Dodamy jeszcze witaminę C, bo ona jest bardzo ważna. Dlatego będzie jeszcze cytryna i pomarańcza. Ogólnie cytrusowe to są dodatkowo cenne flawonoidy i związki przeciwutleniające. Sok cytrusowy dodam do naszego soku warzywnego, wymieszam dokładnie i zobaczcie, wyszło nam tu około chyba sześćset pięćdziesiąt mililitrów soku. To jest trzy pełne porcje. I taki sok jest bardzo dobry. No on jest taki trochę kwaśny, tu cytrusowe zmieniają trochę ten smak, poprawiają go, ale jeżeli nie lubicie mocno kwaśne, możecie dać nie całą, tylko pół cytryny. I zobaczcie, bardzo prosto jest przyrządzić taki sok, który uzupełni nasz styl życia. Pamiętajmy, styl życia to jest podstawa i redukcja stresu, o czym mówiliśmy dzisiaj, i techniki prawidłowego oddychania, relaksacji, ruch na świeżym powietrzu. To wszystko ma ogromne znaczenie. Ograniczenie czynników szkodzących, tych wszystkich tłuszczy trans i cukrów i dodanie do diety takich produktów, które będą wspierać nasze zdrowie. Mam nadzieję, że te wskazówki były dla Was bardzo ważne, a ja bardzo dziękuję Wam za uwagę i życzę Państwu dużo, dużo zdrowia. Z Wami była Natalia Samarec. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.